Od bezdechu sennego do lunatykowania pod lodówkę. Będziesz zaskoczony, gdy dowiesz się, jak wiele rzeczy dzieje się w naszym ciele, gdy zwyczajnie śpimy. Nie musisz się jednak martwić, wszystkie te rzeczy są prawie całkowicie normalne. Zatem w dzisiejszym odcinku 10 rzeczy, które robisz podczas spania, o których nie miałeś pojęcia. Numer 1. Możesz przestać oddychać. Miliony ludzi na całym świecie cierpią na zaburzenia snu znane jako bezdech senny. Zaburzenie charakteryzuje się przerwami w oddychaniu lub przypadkami płytkiego oddychania podczas snu. Każda pauza może trwać kilka sekund lub nawet kilka minut. Czy dotyczy Ciebie? Możesz nawet nigdy się o tym nie dowiedzieć. Potrzebujesz do tego pomocy drugiej osoby. Numer 2. Twój mózg zapomina o bezużytecznych informacjach. Wszystkie te informacje, które przyjmujemy podczas całego dnia, w większości są zapominane, mówi specjalista snu Christopher Cowell. Gdybyśmy mieli pamiętać wszystko, dane wypełniłyby mózg w taki sposób, że nie miałby ani chwili na odpoczynek. Zatem macie wytłumaczenie, czemu nie pamiętacie nic na klasówce. Numer 3. Mięśnie są sparaliżowane. Komórki ciała ludzkiego mają zdolność do regeneracji. Naprawiają się same, gdy im tylko nie przeszkadzamy. Najwięcej napraw dokonuje się w trakcie snu. Mięśnie zwykłej, niećwiczącej osoby regenerują się około 3 godziny. Prostym zatem jest, że osoby ćwiczące potrzebują tego czasu więcej. Numer 4. Twoje ciało staje się dłuższe. Odkryto, że rano ludzie potrafią być nawet o kilka centymetrów wyżsi niż wieczorem. Podczas snu w pozycji poziomej kręgosłup rozciąga się, więc jeżeli jesteście niscy, a ktoś pyta was o wzrost, podawajcie ten mierzony rano. Są szanse, że zyskacie ten 1 czy 2 cm. Numer 5. Twoja temperatura ciała spada. Ponieważ większość naszych mięśni staje się nieaktywna podczas snu, organizm spala mniej kalorii niżeli w ciągu dnia, więc to normalne, że temperatura ciała spada. Naukowcy odkryli, że temperatura ciała jest zwykle najniższa około 2:30 rano. Może ona wtedy spaść nawet o 1 stopień. Numer 6. Możesz lunatykować. Lunatykowanie częściej dotyka dzieci niż dorosłych. Są szanse na to, że nawet co trzecie dziecko chociaż raz lunatykowało. Powszechność tego zjawiska w wieku dziecięcym związana jest z niedojrzałością układu nerwowego. Zazwyczaj zaburzenie zanika po okresie dojrzewania, ale 1 do 2% z lunatykowania nigdy nie wyrasta. Często jest to związane z niedoborem snu, stresem i złym samopoczuciem. Numer 7. Twój układ odpornościowy wchodzi na najwyższy poziom. Wykazano, że pozbawienie snu wpływa na układ odpornościowy. Jedno z badań wykazało, że osoby, które otrzymały szczepionki przeciwko grypie i zostały pozbawione snu, nie stworzyły przeciwciał wymagających do ochrony przed grypą. Dlatego jeżeli zauważysz pierwsze objawy infekcji, spróbuj spać tak długo, jak to tylko możliwe, aby dawać układowi odpornościowemu czas na pokonanie choroby. Numer 8. Tracisz na wadze. Podczas snu tracisz wodę przez pocenie się i wydychanie wilgotnego powietrza. Jak potwierdzono, dobry i długi sen jest niezbędny do osiągnięcia sukcesu każdej diety.
Numer 9. Twoje oczy poruszają się. Choć nakryte powiekami, twoje oczy i tak poruszają się we śnie. W rzeczywistości ich ruch różni się nawet od poszczególnych etapów snu. W pierwszej fazie toczą się, a później, kiedy wchodzimy w głębszy sen, drżą i szaleją. My zazwyczaj jednak nigdy tego nie pamiętamy. Numer 10. Twoje ciało szarpie. Nagłe skurcze i szarpnięcia podczas snu są najczęściej związane z pierwszymi etapami snu. Zwykle są nieszkodliwe, ale mogą być wystarczająco silne, aby cię obudzić. Jeżeli twoje ciało rzuca się w środku nocy, nie tylko w pierwszej fazie snu, może to być objaw choroby. W tym odcinku to by było na tyle. Jeżeli ten odcinek podobał Wam się, dajcie łapkę w górę oraz zasubskrybujcie mój kanał. Jeżeli jeszcze tego nie robicie, koniecznie to zróbcie. A tymczasem ja żegnam się z Wami, do usłyszenia.